Uczniowie z Zespołu Szkół Ponadgimnazjalnych numer dwa w Brzesku wzięli udział w międzynarodowym konkursie na film krótkometrażowy Happy Days. Zespół z Brzeskiej Zielonki pod opieką nauczyciela informatyki oraz nauczyciela języka angielskiego przygotował film pod tytułem Money Can't Buy You Love, czyli miłości nie da się kupić. Film ten znalazł się w gronie dziewięciu finalistów.
Jest, jest to konkurs w ramach programu Comenius, organizowany w projekcie takim Happy Days, który tutaj za cel ma jak gdyby dbanie o rozwój psychiczny i, i emocjonalny uczniów w szkołach w Europie. Skąd się dowiedziałem o konkursie? Tak jak to zawsze bywa, e, instytucje, które organizują taki konkurs, albo, albo gdzieś się reklamują w internecie, albo wysyłają nam do szkoły tutaj wiadomości. Ja taką wiadomość dostałem od swojego szefa, czyli dyrektora szkoły. No i później wybrałem menadżera tego projektu, czyli dziewczyny. Jak widać, całkiem nieźle im to poszło.
W skład zespołu realizującego film weszli Joanna Duda, Patrycja Kalicka, Maciej Kukla, Daniel Grabowski oraz Tomasz Krzywacki.
Jak to bywa w naszej szkole, tutaj akurat, <laughs> żeby znaleźć chętnych do udziału w jakikolwiek projekcie, nie ma problemu. No. Taka jest rola szkoły, motywować ucznia do tego, żeby coś działał, prawda? No, nam się to udaje, jesteśmy zadowoleni z tego sukcesu, być może będzie więcej.
Ja z koleżanką tworzyłyśmy scenariusz. Grałyśmy w sumie role główne. Ja byłam dziewczyną, w której zakochał się chłopak, jednak chciał poderwać mnie na samochód. Nie udało mu się to. <laughs> Temat był odgórny, były cztery kategorie, wybrałyśmy jedną, ponieważ myślałyśmy, że będzie to najciekawsze. Po prostu chciałyśmy pokazać to, że miłości nie da się kupić, co zresztą często się zdarza w życiu pomiędzy młodymi parami.
Ja byłem aktorem.
Ja kamerowałem.
Aktor.
Trochę czasu spędziliśmy nad tym filmem.
Dużo śmiechu tak było też. Taka i zabawa.
A kamerowanie to w sumie nie było trudne, tam niedużo roboty.
A jaką rolę odegrali nauczyciele?
W zasadzie, w zasadzie moim zadaniem było wybranie tylko tutaj Joasi jako menadżera, tak jak powiedziałem, a wszystko już poza tym organizowała Joasia. No, nauczyciel języka angielskiego, który tak naprawdę tutaj sporo dorzucił, no i dbał o to, żeby te, te teksty, które są tam po angielsku, oczywiście były prawidłowo napisane. Jak się okazało, nie miał zbyt wiele do poprawy.
Film zrealizowany przez uczniów jest utrzymany w stylu kina z lat dwudziestych.
To jest bardzo ciekawa historia, ponieważ cały film miał być wykonany standardowo, jednak po nagraniu okazało się, że w głosie były widoczne szumy, było to słychać bardzo i stwierdziliśmy, że dobrym rozwiązaniem będzie stworzenie filmu w formie starego kina.
Na początku to w ogóle miała być wersja po polsku, w języku polskim. No ale tak jak tutaj pan wcześniej wspomniał, nie udało się tego zrealizować, bo mieliśmy za słabą kamerę, tak?
No i y, po prostu tak stworzyliśmy inny film, tym w starym kinie.
O zwycięstwie filmu może zadecydować każdy. Wystarczy wejść na stronę Happy Days, zalogować się i kliknąć like na wybranym filmie. Głosowanie potrwa do północy trzydziestego listopada.
Na Vimeo się zarejestrujcie i na nas zagłosujcie. Money can't buy you love.